Drogie panie, chciałbym serdecznie pogratulować za tak wspaniałe wieńce, które przygotowałyście na dzisiejszą uroczystość. Ze względu na to, że trudno było wybrać, który jest lepszy, chciałbym wręczyć nagrodę jednakową dla obydwu kół, które zrealizowały te, te wieńce, czyli dla Koła Gospodyń Wiejskich z Łuczypna oraz dla Koła Gospodyń Wiejskich z Młynka.
Czyją to dziewczyną jeszcze nie tańcował. Jak żyję na świecie, a teraz zaczynam, bo mnie widać wiecie. A teraz zaczynam, bo mnie widać wiecie. Olo Boga świętego, a co tego do tego, olo Boga świętego, a kapela gra. Olo Boga świętego, a cóż komuś do tego, olo Boga świętego, a kapela gra. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj, zagraj mi muzyczko, zagraj mi do ucha, zagraj mi do ucha. Niech ze mną zatańczy kochana dziewucha, niech ze mną zatańczy kochana dziewucha. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj, lubię ja śpiewanie i to ładne granie, i to ładne granie. Wesołe chłopaki i to tańcowanie, wesołe chłopaki i to tańcowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Precz smutki niech zginą, wspomnienia niechaj płyną, obsiądźmy stoły w koło, z piosenką wesołą. Uśmiechnij się jasno, a wszystkie troski zgasną. Podajmy sobie ręce w piosence, w piosence, bo w naszej ferajnie przyjemnie jest zabawić się fajnie i śpiewać też. I zawsze mamy chęć na szał, byleby śpiew wesoły Brzmiał. Bando, bando, rozstania nadszedł już czas. Bando, bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, że znów spotkamy się. Na żal nas nie bierzcie, bo dosyć smutku w mieście. Niech żyje nasza banda, a reszta karamba. Nam smutków nie trzeba i gwiazd z wielką nieba. Nad nami niechaj płyną, niech płyną, niech płyną. Bo w naszej ferajnie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. I w tym jest właśnie cała rzecz, że wszystkie smutki idą precz. Bando, bando, rozstania nadszedł już czas. Bando, bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy.
Tak jak widzieliście, pokazali młócenie maszyną na prostą słomę. Nie pokazaliśmy jeszcze natarganą, ale po prostu nie byliśmy w stanie wszystkiego sprzętu tu przywieźć, także tak zrobiliśmy co mogliśmy i kieratem czy maneżem i sieczkę Rzym. No w miarę to, co mogli, pokazali. Tam jest również kupę starego sprzętu, które można obejrzeć. To sprzęt, który znajdował się w domu, w zagrodzie i na polu. Ja teraz, żeby tak nie przedłużać, drodzy Państwo, chciałem serdecznie podziękować moim koledze, koledze Piotrowi Chodnikowi. Brawo dla kolegi Piotra. Koledze Zenkowi, który zawsze konia daje, a jak nie miał, to pojechał i kupił, byle tylko pokazać to, co się robi. Także brawo dla kolegi. Również chciałem gorąco i serdecznie podziękować jednostce strzeleckiej czterdzieści jeden pięćdziesiąt z Konina, która wczoraj tutaj pomagała nam przewieźć, bo jak widzicie, sporo tego sprzętu jest, także to przewieźliśmy wczoraj. Również kolegom z jednostki strzeleckiej czterdzieści jeden pięćdziesiąt z Konina składam serdeczne podziękowania. Składam również serdeczne podziękowania panu wójtowi za to, że nas zaprosił, chociaż wiele trudu podjęliśmy, ale Naszym zadaniem jest pokazywać młodemu pokoleniu to, co było kiedyś. Chyba jak zauważyliście, była to inna praca jak dzisiaj, o wiele trudniejsza, ale trzeba powiedzieć, że naprawdę to była praca, która łączyła ludzi. Że wszystkim za wszystko chciałem serdecznie podziękować. Tu kolega Piotr jeszcze również chce coś powiedzieć.
Ja jeszcze bym poprosił o brawa dla naszego kierownika, tutaj, organizatora głównego, który to wszystko tutaj urządza. Dla pana Jana Czai. Większość na pewno zna.
Dziękuję bardzo serdecznie. Panie wójcie, dziękowałem, ale jeszcze raz serdecznie dziękuję za zaproszenie, za to, że mogliśmy tutaj pokazać to, to co mamy. I myślę, że jeżeli dopiszę zdrowie, dobry Bóg pozwoli na to, abyśmy mogli te swoje zamiłowania kontynuować dalej. Z wielką przyjemnością będziemy to robić, żeby pokazywać młodemu pokoleniu. Tak jak widzicie, drodzy Państwo, tam na samochodzie jest baner: naród, który traci pamięć, przestaje być narodem, staje się tylko grupą ludzi czasowo zamieszkującym dane terytorium. Musimy robić wszystko, abyśmy byli Polakami, wierni tradycji, kulturze i naszej wierze chrześcijańskiej, wszystkim, wszystkiemu temu, co polskie. Oby tak dalej było. Jeszcze raz serdecznie za wszystko dziękuję. Tym, którzy oglądali, również serdecznie podziękowania.
Panie Janie, ja też bym chciał bardzo serdecznie podziękować za ten piękny pokaz. My już tu z panem Janem drugi raz współpracujemy, ale ten pierwszy raz to już było naście, naście, pewnie z dwadzieścia lat temu. Myślę, że życzę dużo zdrówka dla pana, ale i dla kolegów, bo faktycznie jesteście, mówię, takimi no, sympatykami i osobami, które lubią to, co robią. Tak, życzę wam, żebyście jak najdłużej działali i żebyśmy jak najdłużej współpracowali. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi.